Hej kochani, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją Klubu Samobójców. I Klub Samobójców nie jest w żaden sposób powiązany z Salą Samobójców, bo już się nawet mnie moja mama pytała, czy to jest jakaś kontynuacja na książce, jak to zobaczyła. Nie, nie jest, to jest książka, która przyjechała do nas ze Stanów, o ile się nie mylę, autorka jest zagraniczna, Rachel Heng, dobrze, że nie Wejsz. I w ogóle, więc jakby z naszą polską Salą Samobójców nie ma to za bardzo związku.
No powiedziałabym, że w ogóle nie ma związku poza ewentualnie powtarzającym się słowem w tytule. Także nie bójcie się, to nie jest nic w tym rodzaju. Klub... Chciałam powiedzieć teraz Sala Samobójców. <laughs> Klub Samobójców jest debiutem, bo sprawdzałam właśnie autorki. W związku z czym no, warto o tym wiedzieć przy czytaniu, no bo jednak lektura przez pryzmat tego, że to jest debiut, w tym przypadku może mieć znaczenie. Ale zanim do tego dojdziemy, no to mniej więcej nakreślimy Wam po raz kolejny zresztą fabułę tej książki, bo mówiłyśmy już o tym trochę przy okazji zapowiedzi. Mamy tutaj do czynienia z niedaleką stosunkowo przyszłością, z Nowym Jorkiem, bo w tym mieście właśnie dzieje się akcja i z dwoma głównymi bohaterkami, przy czym główny nacisk położony jest na jedną, którą poznajemy już na samym początku. Jest to kobieta o imieniu Lia, kobieta, która no, żyje trochę więcej niż normalni ludzie, chociaż w tym świecie normalny wiek, może w ten sposób powinnam powiedzieć, jest rozumiany troszeczkę inaczej, ponieważ mamy do czynienia ze światem, z taką rzeczywistością, w której ludzie dążą do nieśmiertelności, w której panuje taki wielki kult ciała oraz zdrowia, a także wspomagającej techniki, która za sprawą no, jakiejś takich zbalansowanej diety, ale też taki sztuczny sposób jest w stanie sprawić, że ludzie żyją o wiele, wiele dłużej niż normalnie, więc mamy do czynienia z takim wspomaganiem ciała mechanicznym, jak gdyby. No i tak jak powiedziałam, celem jest ta nieśmiertelność, a jedna z naszych głównych bohaterek sobie liczy chyba no już ponad 100 lat, wyglądając przy okazji jakby była kobietą około 30.
W ogóle. Tak, generalnie tutaj powstał taki wielki, jakby świat stworzony przez autorkę jakby sugeruje, że to jest właśnie taka przyszłość, do której może trochę dążymy. Jeżeli mieliście przy okazji słuchania tego opisu skojarzenia na przykład z Black Mirror, no to to jest jakby dobry trop, bo rzeczywiście te rozwiązania, które można powiedzieć, że z jednej strony są bardzo takie sci-fi, ale z drugiej strony, kiedy się nad nimi zastanowimy, czy to nie jest w sumie coś, co jest jakby bliskie, wiecie, już mamy na przykład rozruszniki serca, a na przykład tutaj części zamienione do organizmów są na porządku dziennym i jeżeli jest się po prostu przykładnym obywatelem, to można żyć dłużej, dłużej, dłużej i dłużej. Właśnie dążąc do tej finalnej nieśmiertelności, tutaj, wiecie, są na przykład takie jakby momenty, kiedy ta technika posuwa się do przodu, są fale właśnie takich zmian, które mają ulepszyć życie wszystkich obywateli. Generalnie można się spodziewać, że nie każdemu się to spodoba, jakby nie każdemu taka idea się podoba i są ludzie, którzy się trochę temu sprzeciwiają i stąd właśnie mamy nasz tytułowy klub samobójców. Ludzi, którzy uznają, że życie wieczne może nie jest koniecznie takie dobre, ba nawet życie wspomagane, życie wielowiekowe, wielowiekowe w kontekście stuleci też nie jest koniecznie czymś, czego oni pożądają i znajdujemy się w tej historii właśnie w momencie, kiedy ten klub samobójców przeprowadza jakby publiczne, można powiedzieć, samobójstwa poprzez jakieś tam transmisje, nagrania i tego typu sprawy.
Tak.
Więc tak to wygląda.
Tak, no i też Marta tutaj jakby dokończając ten opis, aż chce mi się przejść takim segwayem do tego, jak bardzo dziurawy był to pomysł. To znaczy pomysł i sama idea na świat, który miała autorka, jest bardzo dobry. I ta główna myśl, która tutaj bije od tej książki, czyli właśnie to, żebyśmy zastanowili się rzeczywiście nad tym takim pędem do doskonałości, jaki teraz trwa, takiej fizycznej doskonałości. Wiecie, te wszystkie, prawda, diety, obsesja na punkcie ćwiczeń i to diety, które wykluczają na przykład bardzo wiele elementów jedzenia, czy też no w ogóle żywności, które na przykład do tej pory no, nikomu prawie że nie przeszkadzały. I to jest tak naprawdę puenta tej książki, którą można wyczytać już mniej więcej po połowie. Zresztą bardzo trafna puenta, bardzo ciekawa właśnie w kontekście tego, jak się dzisiaj na dietę i takie życie fizyczne, że tak powiem, patrzy.
No, to jest, mówię, no to jest dokładnie tak jak w Black Mirror. To jest rzeczywiście historia, która od początku do końca przedstawia nam świat, w który nie chcemy wierzyć, że coś takiego się stanie, że popadniemy w taką paranoję i że rzeczywiście nasze życie będzie tak wyglądało, bo tutaj nawet doprowadza, jakby jest ta historia do takiego momentu, kiedy na przykład ludzie nie mogą słuchać muzyki, gdyż słuchanie muzyki wytwarza w organizmie związki, które jakby szkodzą organizmowi. Nie można jeść mięsa, bo ono też szkodzi. Nie można jeść czegoś tam, bo ono szkodzi. Można jeść tylko takie, wiecie, wege papki, które są mechanicznie stworzone dla każdego człowieka. Nie można właśnie słuchać muzyki. Niektórzy nawet nie mogą uprawiać sportu ze względu na to, że dla ich organizmu może to być niszczące i może na przykład zepsuć zamienniki, którymi mają.
No, tam jest powiedziane na przykład, że bieganie jest niewskazane albo chodzenie po górach, bo jest złe dla stawów kolanowych.
No, więc jakby widzicie, tutaj jest właśnie podkreślony motyw tej takiej paranoi, w którym troszkę powoli wpada ludzkość. Oczywiście jest to zhiperbolizowane niesamowicie i na tej podstawie został stworzony ten świat. Mnie się na przykład to podobało właśnie z tego względu, że mnie coś takiego kompletnie przeraża, ale z drugiej strony bardzo intryguje. I tak na przykład mieliśmy okazję obejrzeć tam kilka odcinków Black Mirror, to ja po prostu jestem tym typem człowieka, który na przykład nie ogląda całych sezonów Black Mirror, bo się boi <laughs> tego oglądać trochę. W sensie, wiecie, to jest tak jednocześnie odległe, ale jednocześnie tak bliskie. Jak był na przykład odcinek z tą dziewczyną, która w tym świecie, w którym się oceniamy wszyscy za pomocą telefonu, wiecie, dajemy sobie ocenę za każdą możliwą interakcję. No to jest coś Kompletnie takiego, wiecie, abstrakcyjnego, ale dopiero jak się ten odcinek skończy i się go wyłączy, to dopiero do nas dociera, jak to rzeczywiście jest. I tutaj jest rzeczywiście podobnie. No gdzieś tam mam takie, że jeszcze sobie przypominam grupę filmową Darwin, Gonciarza i MC Kwadrat, którzy zrobili odcinki dla Netflixa i mam takie brrr, ciary po prostu niesamowite, więc jakby no zależy.
Znaczy, mnie pomysł też się bardzo podoba, przy czym wykonanie, tak jak wspomniałam przed chwilą, jest dziurawe, ponieważ nie ma tutaj wielu elementów wyjaśnionych tego, jak one działają, to znaczy mechanicznie w tej książce.
Mhm.
Dla przykładu, nie ma ostatecznie powiedziane, jak to jest z tymi elementami zamiennymi, kto sobie może dokładnie na to pozwolić. Czy to jest kwestia pieniędzy, wiesz, statusu społecznego, że jak jesteś bogata, to sobie możesz kupić, nie wiem, drugą nerkę, tak, i to nie jest żaden problem, a jak jesteś biedna, no to nie możesz sobie tej nerki kupić.
Mhm. No. No.
Czy jednak chodzi o coś innego, tak? Czy są właśnie prowadzone takie obserwacje obywateli, można powiedzieć, trochę jak, no nie wiem, może za komuny to nie, bo to aż tak nie, ale właśnie takie, które się kojarzą bezwzględnie z taką dystopią już na granicy zdrowego rozsądku przeprowadzoną.
Mhm. No. No taka ewidencja jest zrobiona, tak? Mhm. No, że śledzą każdy element twojego życia na tej podstawie określają, czy warto w ciebie jakby włożyć te elementy zamiany, czy nie.
Tak, no czy to o to chodzi właśnie, czy to chodzi o pieniądze?
Aha. No bo wiesz, no na przykład było kryterium tego, że nie każdy może sobie pozwolić na przedłużenie na przykład życia na przykład nowym sercem, bo przekracza jakiś tam swój próg, no nie?
Tak, albo no powiedziane jest na przykład, że w pewnym momencie już nie można wymieniać tych części dalej. Też do końca to nie jest wyjaśnione, z jakiego powodu jakby jest to zabronione.
Mhm.
Czy to znowu jest kwestia tych pieniędzy, czy jednak istnieje na przykład w ludziach jakiś tam, że wiecie, że istnieje generalnie jakiś czynnik, który no nie pozwala jakby wymieniać tego serca na przykład.
No. No na przykład genetyczna skłonność do czegoś tam, no nie?
Jakby w kółko i w kółko, że jak jedno serce ci się zepsuje, no to jakby spoko, możesz sobie kupić drugie, a jeśli na przykład twoje serce pracuje dłużej, no to trzeba wymienić całą resztę, tak?
Mhm.
Nie wiadomo tak naprawdę też na czym dokładnie polega przesłanie klubu samobójców. To znaczy, oczywiście chodzi o to, że oni się sprzeciwiają temu nieśmiertelnemu życiu.
Wiesz, trochę na zasadzie jak jest jakaś idea, to będzie idea, która się będzie jej przeciwstawiać i buntować przeciwko.
Tak, tak, ale wiesz, czy to jest dlatego, że no nie wiem, jakby życie wieczne jest złe, bo.
Mhm. Mhm.
Nie? I jakby nie ma tego, co jest po bo.
Okej.
I to jest trochę mój problem.
A że czy to jest kwestia wiary, ideologii, zmęczenia, depresji?
No bo właśnie z czego jakby to wynika to, że nie chcesz żyć wiecznie, nie? No bo różni ludzie powiedzą różne rzeczy, tak?
Mm.
Ja na przykład bym powiedziała, że nie jestem pewna, czy moi bliscy na przykład będą żyć
Równie dużo.
równie długo, albo na przykład, że świat zmieni się do tego czasu przez na przykład 100 lat tak bardzo, że ja nie będę się w stanie już odnaleźć, tak?
Długo.
No ale na przykład tutaj nie pada żadna deklaracja jakby o co tak naprawdę chodzi, poza tym, że buntujemy się przeciw temu kultowi ciała.
Mhm.
I to jest jakby clue.
No. W sensie ja na przykład bardzo rozumiem to, jak tutaj była sytuacja właśnie głównej bohaterki, Przedstawiona a propos tego, że jak wiele rzeczy jakby odmawiają człowiekowi te wszystkie dyrektywy, przepisy i w ogóle nawet samo to, że na przykład niektórzy nie mogą otwierać okien ze względu na to, że na jakiejś tam wysokości pięter nie powinno się tego robić.
Nie no, tak, tylko wiesz, jakby to już nie od razu, jakby, tylko że wiem, o co ci chodzi, przy czym to jakby...
Jeżeli, wiesz, no, że nie może zjeść kawałka mięsa.
Dobra, nie możesz zjeść kawałka mięsa i co, i zabijasz się jako znak protestu? Czy jakby organizujesz na przykład grupę ludzi, którzy stwierdzają, że hej, my w sumie też nie jesteśmy zadowoleni z tego, więc zróbmy coś razem jako ekipa i stańmy przeciwko rządowi, tak? W sensie, wiecie, ja tutaj trochę kreślę teraz taką jakby jakieś tam kosogłosa 2.0, tak?
Znaczy, wiesz, nie no, wiesz, ja podejrzewam... <laughs> Kosogłosy 2.0.
Ale jakby nie o to chodzi, nie? W sensie, wiesz, nawet na takiej zasadzie takiej bardzo politycznej platformie, nie?
Kosogłosy. Mhm. Znaczy tak, podejrzewam, że chodzi o to, że w tym momencie, kiedy ich życie jest tak bardzo sklasyfikowane i tak bardzo ogarnięte przez jakby górę, oni w sumie nie mają żadnego, wiesz, im odebrano nawet możliwość zabicia się.
Czy platformie, Boże, co? Płaszczyźnie. Nie no, ja wiem, tylko że no nie odebrano w sumie im tej możliwości, bo mogą to zrobić.
Wiesz, o co chodzi, no nie? Że oni nie dosyć, że nie mogą... No mogą to zrobić, ale jeżeli spróbują i im się nie uda, to będą świętokradcami, będą wywaleni stamtąd i już w ogóle będzie dupa.
No tak, ale wiesz, z drugiej strony też jakby góra tutaj jest, ta góra, nie? <laughs> Przysłowiowa góra.
No, oni tam na górze.
Oni tam na górze, czyli ta władza jest tutaj tylko ideą, jakby ona nie jest uosobiona w żaden sposób.
Mhm. No nie jest uosobiona, to prawda.
Nie jest przedstawiona, no wiecie.
Chociaż wiesz, są na przykład te ziomki, tak, które się pojawiają w pewnym momencie.
No tak, ale to właściwie bardziej jest na zasadzie takiej, że wiesz, oni ją śledzą główną bohaterkę, która któregoś dnia zapatrzyła się i wpadła na ulicę i akurat tą ulicą jechał samochód i ją potrącił.
No ją potrącił. Więc oni oczywiście podpięli ją na listę obserwowanych, sądzą, że ona chciała się zabić, a ona jakby nie zrobiła tego specjalnie, no i zrobił się burdel.
Tak.
Ale widzisz, wiesz, o co chodzi, że nawet tak, dochodzi do czegoś takiego, że jakby zdarza się wypadek, a ty jesteś momentalnie skreślana, wiesz, z otoczenia.
I wiesz, i dochodzi do takiej inwigilacji faktycznie, nie?
Wszyscy się na ciebie patrzą, wszyscy cię obserwują, alienują, jesteś śledzona, non stop wszyscy babrą w twoich aktach. Jeżeli będziesz mieć burdel w aktach, to potem nie będziesz mieć normalnego życia i w ogóle.
Tak, ja tutaj...
Więc wiesz, z tego punktu widzenia, jeżeli o to chodzi, to rzeczywiście gdzieś tam ten motyw buntu ma rację bytu, no nie?
No tak, tylko to jest takie... W sensie, wiesz, na przykład nie ma żadnej mowy właśnie o tym, że istnieje jakiś taki legalny ruch sprzeciwiający się na przykład władzy, nie?
Mhm.
Ideologicznie.
No i to jest taki total chyba.
No. I mówię, jakby dziur tutaj jest dużo. Ja bym mogła wymieniać i wymieniać i tak ciągnąć i ciągnąć. Nie zmienia to faktu, że tą książkę czyta się bardzo dobrze i sama idea jest bardzo ciekawa. To, jaki jest mój problem z nią, to to, że ona jest szalenie krótka.
No.
Ona trwa raptem 380 stron.
Właśnie też na mnie to zwróciło moją uwagę właśnie, że ona jest taka krótka.
Przy czym wiesz, ja nie chcę porównywać pani Heng do Huxleya, ale to się nasuwa samo.
No ja wiem.
I wiesz, i ona właściwie na tej samej liczbie stron, jeśli nie, nawet nie mniejszej, stworzył rzeczywistość, która ma ręce i nogi.
Mhm.
I ja nie widzę tam dziur.
No, no.
I jest zarówno ideologicznie wszystko poukładane, jak i pod względem właśnie, może ruchów oporu to nie, ale wiecie, jakieś tam myśli, które gdzieś przepływają.
No.
Wiesz, a jeśli, bo wiesz, co innego jest w świecie, w którym nie ma myśli przeciwnej, przeciwstawnej, tak jak jest częściowo u Huxleya, no częściowo nie, jak Przeczytacie, to wiecie, o co chodzi.
Mhm.
A co innego jest, jeśli ona się pojawia, no to już to musi mieć ręce i nogi, nie? Jakby.
Mhm.
Także to mnie trochę boli. Boli mnie też to, że ten tytułowy klub samobójców zasadniczo zostaje bardzo mało zinwigilowany, <laughs> znaczy z punktu widzenia czytelnika. Mało o nim się dowiadujemy.
Tak, właśnie wiesz co, to też jest coś, na co zwróciłam uwagę, że ja w sumie na początku też się właśnie zastanawiałam bardziej na spojrzenie takie z punktu widzenia trochę rebelii, można powiedzieć, a okazało się, że finalnie bardziej skupiamy się na głównych bohaterkach, na tym, co one sobie gdzieś tam przeżywają, na tym, jak ich życie w związku trochę z tym klubem i z tą sytuacją, w której się znajdują, przebiega, ale samego klubu jest tu fakt faktem niewiele.
Tak.
Więc no jest tak trochę...
Przy czym te bohaterki są fajnie wykreowane.
Tak.
One są ciekawe. Nie mają tak do końca w 100% jakby sprecyzowanego celu, do którego dążą tutaj na przestrzeni tej książki. I ja to trochę ujmuję w karby takiej metaforyczności tego utworu, że gdzieś to zakończenie też skłania do tego, żeby tą książkę interpretować nie tylko tak dosłownie, ale tak bardziej przenośnie, nie?
Mhm. Bardziej metaforycznie. Właśnie ja mam takie wrażenie, że kurde, ja trochę czekam na jakiś boom na koniec.
Ja trochę też, ja byłam zdziwiona.
Żeby było coś takiego, wiecie, z takim jajem, żeby był rzeczywiście wybuch, rzeczywiście, nawet dosłowny mógłby być jakiś wybuch czy coś w tym stylu. I rzeczywiście miałam takie, że okej, super, przesłanie spoko, bohaterki są super, fajnie się to czyta. Szkoda, że może ewentualnie nie skupiamy się bardziej na tym klubie samobójców, nie wchodzimy bardziej w to. I brakuje tego boom, brakuje tego, wiecie, takiego, wiecie, wejścia na szczyt góry i zrzucenia się z niego.
Bo wiesz, bo to z jednej strony nie jest taka, można powiedzieć, batalistyczna dystopia, jak to jest w przypadku Zresetowanej na przykład.
No nie. Tak, albo kosogłosów, tak, wszystkich tych.
Ale to też nie jest tak do końca... W sensie to bardzo próbuje być idealistyczną, nie, ideową dystopią.
Ideową. Mhm.
Tak jak właśnie u Huxleya to się na przykład dzieje.
No, no.
I mi się to skojarzenie no bardzo wryło w mózg. Ja po prostu czytałam i gdzieś tam porównywałam, bo...
No bo ja na przykład Huxleya nie czytałam, więc ciężej mi się ewentualnie odnosić.
Ale wiesz co, podejrzewam, że gdybyś przeczytała, to byś pomyślała dokładnie o tym samym, bo tutaj, no nie chcę powiedzieć, że sytuacja jest podobna, ale jest w jakiś sposób zbliżona na pewnych płaszczyznach.
Mhm. Okej.
I trochę widać, że ta książka bardzo próbuje być taką właśnie tego typu książką, bo ona oczywiście, że podejmuje bardzo współczesny temat i bardzo ważny temat, społecznie ważny, też nawet myślę pod względem takim gospodarczym, czy też ekonomicznym, jak kto woli.
Wiesz, to jest w ogóle też ciekawa taka rzecz do zwrócenia po prostu na to uwagi, bo często jest tak, że nawet sobie nie zdajemy sprawy z tego, jak bardzo się plączemy w tych wszystkich, wiecie, rób, nie wiem, 10 brzuszków dziennie, rób coś tam i w ogóle, a potem się okazuje, że jakby tak naprawdę to wszystko jest takie trochę, no może nie chcę powiedzieć niepotrzebne, bo sport to zdrowie, tylko nie zawodowy, pamiętajcie o tym, ale wiecie, o co chodzi, że momentami się w tym zatracamy i rzeczywiście nie zrobimy sobie przyjemności, bo pamiętamy o tym, że jak Zjemy tego kotleta, to jakaś krówka cierpi. No tak upraszczam teraz bardzo mocno, ale no wiecie, o co chodzi, no nie?
No to też się wiąże w jakimś tam stopniu z tym, że wyparto gdzieś starość w ogóle jakby ze społeczeństwa i że jakby śmierć jest już w tym momencie tak przerażająca, wiesz. Ludzie się tak panicznie jej boją, że właściwie no, w jakiekolwiek jej oznaki choćby, no tak jak właśnie starość, jest w ogóle na przykład wypierana, wiesz, z opinii publicznej na przykład, nie?
Jest. Mhm. No wiesz, to nie bez powodu na przykład powstały te wszystkie kliniki do zmarszczek i w ogóle tego typu sprawy. Jednak gdzieś tam starość, rozkładanie się i te sprawy nie są zbyt...
No, czy... Tak, i to jest mega ciekawy aspekt tej książki. On jest bardzo dobry, on tutaj wybrzmiewa i tak, zakończenie jest faktycznie trochę rozczarowujące, no bo nie ma
No. No chciałoby się to boom, no i...
tej kropki nad i takiej trochę, nie?
Tak, żeby trochę tak jeszcze podbić to, że w sumie, na przykład, nie wiem, tak strzelam, nie wiem, niech ktoś umrze dla tej idei, niech ktoś na przykład z bohaterów, nie wiem, zrobi coś wielkiego, no nie, niech oni coś rozdupcą tak totalnie z góry do dołu, no nie wiecie, o co chodzi, po prostu, żeby ci bohaterowie też po prostu do not throw away their shot, żeby we won, we won, we won, we won! Wiecie, też to trochę na takiej zasadzie trochę wygrajmy z tym systemem albo bądźmy jego ofiarami, a nie, że jest takie zawieszenie pomiędzy trochę. I odjazd w stronę zachodzącego słońca.
No właśnie to tak trochę jest 50-50, prawda? To, co z kolei jest jeszcze też dobre i warto wspomnieć, to to, że są tutaj sceny szalenie filmowe. I styl autorki jest satysfakcjonujący. Ona rzeczywiście tą przestrzeń bardzo ciekawie opisuje, zarówno jeśli chodzi o tą panującą technologię, jak i też porównania, które stosuje.
Nie ma takiego cringe'a w sumie czytając o tym, no nie?
O nie, absolutnie nie ma, nie ma.
Właśnie wiecie, bo czasami w przypadku tego typu technologii, które jakby nie istnieją, ale są wzorowane na przykład na współczesnych, ocieramy się po prostu o cringe i to nie brzmi dobrze. Tutaj jakoś to udźwignęła i było rzeczywiście spoko. No mówię, no jakby literacko nie mam niczego do zarzucenia tak naprawdę.
Nie no, stylistycznie tak, jakby warsztat jest ciekawy.
Poza tym zakończeniem. No.
No poza tym właśnie, że tempo dosyć szybko się wytrąca. No i nie ma żadnego tak naprawdę zakończenia, które by zapadało w pamięć albo które by sprawiało, że hej, to teraz to ja już w ogóle patrzę na to zupełnie inaczej. Fakt faktem jest to zakończenie, którego się obie chyba nie spodziewałyśmy.
No tak. <laughs>
Więc no jest to pewnego rodzaju zaskoczenie i można to odbierać jako zaletę, tak mi się wydaje, że jednak kończy się ta książka inaczej niż sobie pomyślałyśmy.
Tak.
I nie wiem, czy chcesz coś jeszcze dodać, czy oceniamy?
Nie, no oceniamy chyba.
I mimo jakby tych jakichś tam wad i tej takiej dziurawej warstwy, ojej,
<laughs> Aż mnie zachwiało.
przedstawieniowo-światowej, tak, i tej rzeczywistości właśnie, którą autorka tutaj stworzyła, no to dla mnie mimo wszystko to jest nadal ciekawa pozycja właśnie, szczególnie dla takich osób, które lubią czytać o współczesnej sytuacji świata, o takim, to jest taka literatura bardzo świadoma.
Mhm. Mhm.
I myślę, że to jest fajne, to jest ciekawe.
I to, co warto wspomnieć, to to jest bardzo dobra literatura świadoma dla kogoś, kto dopiero chce zacząć może obcować z czymś takim, więc młodzi ludzie mogą sięgać, trochę starsi też, ale podejrzewam, że
Bo ona chyba w sumie jest troszkę w tym takim iż młodzieżowym tym.
znaczy są tam pewne problemy, które, no wiecie, niby te postacie żyją po 100 lat, ale tak naprawdę te ich problemy są
No takie iż.
takie młode dosyć.
No.
Więc dla mnie mimo wszystko to jest 6. Co jest pozytywną oceną.
Jezu, ja się właśnie zastanawiam, bo ja na przykład miałam przez 3/4 tej książki tak, że ja się świetnie na niej bawiłam. Ja ją po prostu łykałam i w ogóle. Potem właśnie mówię, to zakończenie mi bardzo gdzieś tam stegowało ten i stegowało, wiecie, ja na przykład będąc w połowie tej książki mówiłam, że to jest solidne 8, no nie?
Z tego mało.
Bo to mi się świetnie czytało, to się świetnie, wiecie, rozwijało do przodu, ja no, po prostu bardzo się dobrze na tym bawiłam. Gdyby to była gra, podejrzewam jakiś RPG, no to ja bym ją przeszła w 2, 3, 4 dni no, najprawdopodobniej tego typu sprawy, ale mówię, no to zakończenie po prostu strasznie mnie zawiodło i zastanawiam się teraz między 6,5 a 7. Czy mogę dać 6,45?
Nie, no to możemy wspólnie dać 6,5.
7, 6,5.
Tak.
No bo mówię, no miałam naprawdę mega, mega nadzieję. Myślałam sobie, że może to pójdzie właśnie w takim trochę kosogłosowym nurcie, że gdzieś tam ten klub samobójców będzie taki bardziej dystopijny i bardziej wejdzie na pierwszy plan tej historii, a on się jednak odsunął na bok i też to zakończenie trochę straciło. No, zawód troszkę był. A chociaż mówię, no nie można temu odmówić właśnie doboru tematu i próby chociaż napisania go w taki, a nie inny sposób. Więc zostańmy przy 6,5.
Tak, myślę, że to może być takie wspólne 6,5. Ja też się jestem w stanie do tego przychylić jak najbardziej.
No.
No.
No Panda 3. <laughs>
Panda 3, także jest 6,5. Także no co, słuchajcie, książka już miała swoją premierę jakiś czas temu, więc możecie ją dorwać. Dziękujemy pięknie wydawnictwu Kobiecemu za udostępnienie nam egzemplarza i możliwość zapoznania się z tą historią. No wcześniej miałyśmy okazję, ale trochę dużo, dużo obowiązków na nas spadło ostatnio, więc dlatego ta recenzja się pojawia dopiero teraz, ale jest.
Tak. Ale to wiecie, to nawet może dobrze, bo już było po premierze, więc może ktoś z Was już to czytał. Jeżeli czytał, to dajcie koniecznie znać w komentarzu, co Wy sądzicie, jak odnosicie się do tego zakończenia, co sądzicie o samej myśli w ogóle głównej idei Klubu Samobójców, jak postrzegacie cały ten świat i generalnie co sądzicie, bo jesteśmy mega ciekawe. Jak widzicie, jesteśmy takie trochę pośrodku.
Takie confused. A little.
Confused, bardzo confused. Aczkolwiek było to ciekawe doświadczenie. Myślę, że teraz nie mam innej opcji, jak po prostu sięgnąć po Huxleya, który chodzi mi po głowie od roku.
Na pewno. Tak. Musisz.
Ja go chyba kupiłam w Łodzi w zeszłym roku na targach.
No. Musisz.
Więc jakby tym bardziej, jeżeli mnie ta książka zmotywowała, żeby przeczytać jeszcze kolejną z podobnego tematu, no to thumbs up.
Huxley jest trudniejszy, ale myślę, że by ci się spodobał.
We will see. No, także dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Pa!